W ramach tej produkcji Dolny Śląsk pełen historii powstaje następny film zatytułowany Dolina Pałaców i Ogrodów. Chcielibyśmy wszystkich wrocławian i Dolnoślązaków przede wszystkim zaprosić na casting, który będziemy realizowali do tej produkcji. Potrzebujemy prawie dwustu statystów. Casting odbędzie się w dwóch odsłonach. siódmego maja w Pałacu w Łomnicy, to jest jeden z pałaców, który jest bohaterem filmu, w Kotlinie Jeleniogórskiej, i drugi casting ósmego maja w Jeleniogórskim Centrum Kultury. Obydwa castingi zaczną się o godzinie dwunastej. No i będziemy tak długo, że tak powiem, przesłuchiwali zainteresowanych, dopóki oni będą na ten casting przychodzili. Także serdecznie wszystkich zapraszamy i y, potrzebujemy osoby w wieku od dwudziestu do sześćdziesięciu lat i również dzieci w wieku około dziesięciu lat.